Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w naszym ogrodzie w Filipowicach. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam tajemnicę maleńkich ogródków skalnych, które możecie urządzić w takich pięknych kamiennych donicach i ozdobić nimi właśnie na przykład wejście do domu, albo słoneczny taras, czy jakieś nieciekawe miejsce, gdzie nie da się nic posadzić. Zapraszam serdecznie na ten odcinek. Zanim przejdziemy do tematu, proszę Was, żebyście zasubskrybowali kanał, zostawili kciuka w górę, nacisnęli dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach. No i koniecznie napisali, czy taki pomysł na właśnie mini skalne ogródki w donicach trafia do Was, czy nie. Jeżeli interesuje Was uprawa bylin, tych zupełnie maleńkich, czy tych dużo większych, które sadzicie na bylinowych rabatach, koniecznie sprawdźcie naszą książkę Cudowny Świat Bylin. Znajdziecie w niej mnóstwo informacji, praktycznych wskazówek, nie tylko dotyczących tego, jak sadzić i komponować te piękne rośliny, ale przede wszystkim jak je pielęgnować, ciąć i rozmnażać, by zdobiły Wasz ogród przez długie lata. Serdecznie polecam. Takie ogródki skalne polecam również osobom, które dopiero zakładają swoje pierwsze ogrody. Być może jeszcze mają nieprzygotowany teren, być może jeszcze nawet trwa budowa, a wiem z doświadczenia, że bardzo chcecie już coś posadzić, już mieć coś, już cieszyć oko jakimiś kwiatkami. Więc właśnie y, przekierujcie tą swoją ogrodniczą energię i załóżcie takie y, mini ogródki, bo później będzie je można przenieść w inne miejsce, nie będzie żal, to się nie zniszczy, a bywa, że rzucacie się na głęboką wodę z tymi ogrodami, zaczynacie sadzić różne rzeczy w źle przygotowaną glebę, w nieprzemyślany sposób i w nieprzemyślane miejsce. No i potem trzeba to przesadzać, albo czasami nawet Wam obumierają te rośliny, więc właśnie lepiej mieć mało, ale kolorowo, pięknie, wesoło i jest tutaj co podziwiać, jest czym się zajmować, a później możecie z tego też zrobić świetny matecznik, czyli dzielić po prostu te rośliny, pozyskiwać z nich sadzonki i obsadzać nimi kolejne miejsca w swoim ogrodzie. Te skalne miniaturowe ogródki, które widzicie, towarzyszą naszemu ogrodowi od wielu, wielu lat. Są taką naprawdę niezastąpioną i stałą dekoracją wejścia do domu. Pamiętajcie, że rosną tu rośliny wieloletnie, byliny, które są, praktycznie wszystkie są zimozielone, czyli przez cały rok możemy podziwiać ich różnorodne liście, formy, kształty, kolory, no bo właśnie w ten sposób staramy się dobierać nasze rośliny, żeby zawsze coś ciekawego tutaj rosło, było na czym oko zawiesić. Bardzo lubimy te miniaturowe ogródeczki.
Bo po pierwsze dają nam możliwość obserwacji roślin z naprawdę bliska, czyli możemy je podziwiać, oglądać, przykucnąć przy nich. No, zupełnie inaczej te rośliny prezentują się na skalniaku czy w, w ogrodzie skalnym, gdzie tworzą naprawdę duże, rozległe kępy, takie całe kompozycje, no ale powiedzmy ten skalniak oddala, oglądamy trochę z oddali. Natomiast tutaj mamy te wszystkie rośliny na wyciągnięcie ręki. No i to jest takie wspaniałe, że właśnie możemy sobie podejść, przykucnąć, zobaczyć, co tutaj się nowego pojawia, co kwitnie, jak wyglądają one o różnej porze roku. To jest dla nas bardzo cenne, no, niezastąpione, bo my po prostu kochamy byliny i właśnie to, to są takie nasze ogródki w miniaturze, gdzie możemy codziennie, każdego dnia, czy wchodzimy, czy wychodzimy z domu, możemy po prostu mijać je, podziwiać i, i coś zawsze tutaj pięknego dostrzec. Takie ogródki skalne nie są wcale trudne do wykonania i polecamy je szczególnie osobom, które mają mało czasu, są zapracowane, mają bardzo jakieś nasłonecznione miejsca, gdzie inne rzeczy nie bardzo chcą rosnąć albo wymagają dużej opieki z Waszej strony, czyli na przykład podlewania. Również dla osób starszych, które nie mają już siły tak ciężko pracować, jak na przykład się to robi na rabatach bylinowych, a nadal chcą cieszyć się pięknem kwiatów, ale też w ogóle różnorodnością roślin. No i też dla dzieci, które bardzo chętnie zakładają właśnie takie miniaturowe ogródki, no ale bywa, że po jakimś czasie przestają się nimi interesować, nie podlewają ich, a właśnie te ogródki skalne są idealne <laughs> dla osób, które sobie zapominają lub nie mają czasu na podlewanie i właśnie dzieciaków, które no, zrobią coś, będą najpierw podlewać siedem razy dziennie, no a potem porzucą <laughs> swój projekt na jakiś czas. I w przypadku takich innych roślin ozdobnych, no to może się bardzo szybko ten ogródek zamienić w perzynę, że tak powiem. Tak jest właśnie w przypadku dzieciaków, które najpierw z wielką ochotą zakładają różne ogródki i podlewają je nawet siedem razy dziennie, no a potem porzucają te swoje projekty. I w przypadku, jeżeli dzieci posadziłyby na przykład rośliny takie rabatowe, typowe, ozdobne, no to one nie mają większych szans przeżyć bez opieki, natomiast właśnie roślinom skalnym nic się nie stanie i są pod tym względem praktycznie niezniszczalne. My nasze ogródeczki zakładamy w takich donicach imitujących stare donice kamienne, bo uważamy, że Te donice najbardziej pasują do charakteru właśnie tych roślin skalnych i najbardziej malowniczo wyglądają posadzone w nich te, te mini skalne ogródki. Ta najdłuższa donica, którą widzicie tutaj, to imituje takie no, typowe koryto. Takie koryta były używane w różnych oborach. No niestety one są bardzo, bardzo drogie i bardzo duże, ale właśnie my znaleźliśmy sposób, znaleźliśmy takiego producenta tych kamiennych donic tutaj niedaleko nas, więc korzystamy z tego, że mamy pod bokiem. W internecie znajdziecie mnóstwo ofert, czy na Allegro, czy w innych miejscach, wystarczy poszukać. Też w marketach budowlanych bywają takie serie, także rozejrzyjcie się, no chyba że będziecie mieli to szczęście, że właśnie gdzieś takie stare kamienne koryto dorwiecie, no albo inne tego typu rustykalne właśnie pojemniki. Pamiętajcie tylko, że zawsze należy zapewnić odpływ, czyli dziury w dnie, którymi będzie odpływał nadmiar wody. Zakładając taki mini ogródek, musicie pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, podłoże, które będziecie wykorzystywać, musi być bardzo przepuszczalne, bo rośliny te nie znoszą zamakania. Po drugie, żeby nadać ciekawego wyglądu całej kompozycji, nie możecie posadzić samych roślin, musicie użyć też kamieni, które będą właśnie wystawać z pomiędzy tych roślin, rozdzielać tą kompozycję, no, naśladować takie właśnie skalne rumowisko, które zazwyczaj jest w górach i tam, gdzie rosną właśnie te rośliny. Więc chcemy stworzyć taką namiastkę górskiego krajobrazu. Te kamienie to nie mogą być zwykłe otoczaki, powinny być to kamienie łupane, które tak na sztorc nawet postawicie, które będą wystawać trochę z ziemi, ale nie przesadzajcie, no żeby to nie była po prostu tylko taka skalna jakaś łupanka, prawda? Zazwyczaj wystarczy około trzy cztery kamienie na jedną taką donicę, już jest ciekawie, już coś się dzieje. Kolejna sprawa to dobór roślin. Warto dobierać rośliny, no oczywiście rośliny, które lubią takie warunki, czyli susza, a roślinami tworzącymi małe poduszki zwarte, czyli typowo rośliny skalne, takie jak płomyki, żagwiny, floksy, goździki, zawciągi, ukwapy, smagliczki. To wszystko to są typowe bylinki skalne, które znajdziecie praktycznie na, na pewno w każdym punkcie sprzedaży czy na targu, no i oczywiście w sklepach wysyłkowych. Najważniejszą rośliną, którą sadzimy w takich właśnie zestawieniach, są rojniki. Szukajcie rojników w różnych kolorach, różnych odmian i tych rojników sadźcie naprawdę dużo. One tworzą piękne, kolorowe dywany, ślicznie zadarniają, przełamują zieleń liści pozostałych bylin i można je właśnie tak poutykać pomiędzy kamieniami Dzięki czemu tworzą po prostu całkowite wypełnienie tych donic. One się ślicznie komponują z innymi roślinami, a są zupełnie niewymagające, bardzo proste w uprawie, no i bardzo szybko się rozrastają, więc one też, nawet jeżeli nie wypełnicie całej takiej donicy, to ona bardzo szybko właśnie zapełni się tymi rojnikami, one będą po prostu przyrastać. Te roślinki skalne kwitną zachwycająco wiosną, czyli w marcu, kwietniu, maju. No, ale donice powinny być ozdobne cały rok i właśnie bardzo ważne jest dobierać tak gatunki, którymi będziecie obsadzać te donice, żeby były one zróżnicowane też pod względem faktury i koloru liści, no bo głównie później ozdobą będą te liście. Tak zrobiliśmy właśnie w przypadku donicy, którą mogliście oglądać w programie Dzień Dobry T V N. Razem z Łukaszem Skopem obsadzaliśmy tę donicę na wizji. I posadziliśmy tutaj tak, zobaczcie, piękny zawciąg o ciemnym kolorze kwiatów. W ogóle tutaj dominuje kolor różowy, jeżeli chodzi o kwiaty, ale wyszło to bardzo ładnie. On ma takie trawiaste liście, kępki, żywozielone, bardzo ładne. Tu z przodu jest rojnik pajęczynowaty. Obok śliczny goździk o tako, takich stalowo-niebieskich listeczkach, śliczna kępusia. Za nim jest kolejny rojnik o takich e, wiśniowych kwiatach. Tu z przodu skalnica Peter Pan. Skalnice są dosyć trudne w uprawie, ale to nie znaczy, że nie możecie ich posadzić. Zachęcam Was do tego. Za nią jest skalnica Arenca, jedna z takich najbardziej popularnych i często sprzedawanych skalnic. Ona akurat nie jest wcale taka długowieczna. Te skalnice, na przykład gronkowa, poduszkowa, one dużo dłużej wytrzymują w tego typu nasadzeniach i w ogóle w Waszych ogrodach, bo właśnie są mniej tak naprawdę kapryśne, choć nie znoszą zamakania. Natomiast tamta skalnica Arenca, która tutaj już przekwita, jest taką rośliną, która jest powszechnie sprzedawana raczej jako taka roślina bardziej sezonowa i naprawdę trudno utrzymać ją przy życiu. Z przodu mamy śliczny, śliczny floks, o ile dobrze pamiętam, w odmianie Cracker Jack, o takich mniejszych, ale bardzo intensywnie różowych, karminowych kwiatach. Za nim ukwap o kwiatach w tej chwili już białych, ale na początku były jasno-różowe. I za nim znowu kolejna kępa rojnika wełnistego. To wszystko poprzetykane jest właśnie, tak jak Wam mówiłam, takimi skalnymi blokami postawionymi na sztorc. Użyliśmy do tego po prostu łupków takich, które można kupić w tej chwili praktycznie wszędzie, w każdym składzie kamienia, czy nawet zdarza się, że w marketach budowlanych też są one sprzedawane.
Bardzo lubię te skalne donice za to, że nie trzeba przy nich dużo pracować, ale też za to, że w szybkim czasie można zrobić całkowitą rewolucję, pozmieniać, posadzić nowe rośliny, dać wyraz jakiejś swojej takiej twórczej ekspresji, stworzyć nową kompozycję, nawet po prostu przesadzając te, które już rosły, odmładzając, dzieląc, właśnie dosadzając rojniki. U nas w ogrodzie jest bardzo dużo rojników, więc po prostu z łatwością przenosimy z innych miejsc sobie tutaj do tych donic i dosadzamy je. To jest super sprawa właśnie na taki jakiś wspólny projekt z dzieckiem czy z kimś bliskim. Można mieć niezłą zabawę, tworząc właśnie takie mini ogródeczki. Teraz bardzo ważna kwestia dotycząca podlewania. Ja powiedziałam, że one są niezwykle wytrzymałe i praktycznie można je nie podlewać. I jednak pamiętajmy, że one tutaj stoją w pełnym nasłonecznieniu i jednak raz na jakieś dwa tygodnie przychodzimy tutaj z konewką i lejemy, no bo nie ma chyba rośliny, która by całkowicie nie potrzebowała wody, więc pamiętajcie też o tym, jak również o tym, że po sadzeniu te rośliny potrzebują się ukorzenić, przyjąć, więc też przez jakiś czas dobrze jest je podlewać. Na pewno od razu po sadzeniu trzeba je podlać i potem jeszcze parę razy tutaj przyjść z konewką, pamiętać o tym. Jeśli chodzi o nawożenie, to praktycznie nie nawozimy tych roślin. Może raz w sezonie tutaj takim nawozem uniwersalnym do roślin kwitnących zostaną one podlane, ale to maksymalnie tyle. Naprawdę są to bardzo wdzięczne, piękne i niewymagające rośliny. Polecam je również ogrodnikom, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z ogrodnictwem, z roślinami. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Listę roślin, które proponujemy do posadzenia właśnie w takich skalnych mini ogródkach, znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania odcinka w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!
Halo, halo, drodzy widzowie, nie zapomnijcie odwiedzić naszego sklepu. Znajdziecie tam najprawdopodobniej najlepsze ogrodnicze książki i sekatory. Zapraszamy!